Sword is blade, and the Holy Savior in my hands that metal touch. Given the hope of death, I touch it with high respect indeed. I rise the sword above, all powers in my hands. I am the Lord, the master of the sword, the magic in my eyes. Dark force became my endless curse.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry The Witcher. Ja jestem Sebek i witam was w kolejnym odcinku. Jejku, Wiedźmin też nie chodzi aż tak płynnie, jak chodził kiedyś. Znaczy Wiedźmin biega podejrzanie szybko, natomiast sama gra 20 FPS-ów, nie oszukujmy się, tak, no nie jest, to nie jest jakby, to nie są jakby jakieś możliwości maksymalne, natomiast nie ma jakiejś tragedii. Zam, nie widziałem pana tu.
Witaj, białowłosy.
Witaj, krasnoludzie.
Ząbki nie bolą? A, nie przedstawiłem się. Szmarc Zachin, z zawodu dentysta.
Geralt z Rivii, jestem wiedźminem. Mam immunitet na próchnicę.
A, no tak, jasne. <clears throat> Wiedźminem. Wiedźmini zabijają potwory, tak?
Generalnie tak. Dentystów z rzadka.
Bo ja tego kolekcjonerem jestem. Zęby zbieram.
Szukasz jakichś zębów do kolekcji?
Ach, tak, oczywiście. Im ciekawszy i trudniej dostępny okaz, tym lepiej. Płacę złotem, prawdziwym.
Poszukam dla ciebie zębów.
Dziękuję. Pamiętaj, nie muszą to być zęby potworów. Ważne, by były unikalne.
Shit. Jakie na przykład mogą być zęby? Dobra, co mamy tutaj za zadanie? Dziennik. To nie będzie bolało. Dobra. Miałem go wieczorem w karczmie Miś Kudłacz. Eleganckie przyjęcie. O, dobra, to już... Tożsamość. Okej, dobra. To może zrobię to, czekając na wieczór i dopiero potem pójdę najpierw do Misia Kudłacza, potem... Czemu dookoła ciebie jest ten, jest kółko. Potem pójdę do Misia Kudłacza. O, nie wiem. Normalnie jest przy nich kółko widać. Ja nie zauważyłem tego wcześniej. Potem pójdę do Misia Kudłacza i na to przyjęcie. Natomiast teraz... Do Zoltana.
Tylko kurde, znaleźć Zoltana
Przynosisz ze sobą kłopoty.
Chivaya to będzie jakaś masakra. A z Shani chwilowo nie pogadam, ponieważ ona jest na mnie obrażona.
A wiesz co? Masz rację.
No, dziecko, dziecko.
Już ja mu pokażę.
Dobra, idźmy od razu teraz do Misia Kudłacza. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Być może ktoś coś powie na ten temat, a przy okazji warto by spytać Vincenta, czy on coś wie o wilkołakach.
Ja tam mówię, żem się z Siemkiem dogadał i dają mi spokój.
Znaczy widać po nim, że to on jest wilkołakiem, natomiast że to on jest wilkołakiem, natomiast raczej nic nie powie też na temat siebie, nie będzie siebie obciążał. Bo to by było wbrew jakiejkolwiek logice. Oprych, oprych, kronikarz, hazardzista, nie, dzięki. Skrzypek, oprych. Normalnie bije się w twarze. To chyba się nic nie dzieje. Dobra, zabierzmy co się da. Wszystko na nocy. Zabierzmy, co się da i będziemy biegać po mieście szukać Zoltana Chivaja. Ale w kasie miałem pełne 32 FPS, także może Wiedźmin się ustatkuje i będzie chodził tak w miarę normalnie, nie jest to Dead Space, którego dzisiaj próbowałem nagrać. Po prostu taka była masakra, jeśli chodzi o framerate. 2, 3 FPS, 5, 10 przez większość czasu. Naprawdę takie liczba FPS-ów pozwalająca grać, czyli jakieś 20, 20 parę to zdarzało się bardzo, bardzo rzadko.
Przynosisz ze sobą kłopoty.
Dobra. Co tak naprawdę to ja mam Wiedźminie? Nie, niewiele.
Chcesz mi powiedzieć, że chłop cię tłucze, a ty nic?
A co mam zrobić? Silniejszy jest.
Dobra, ten na pewno sobie razem do potworów. Może Siemko coś wie. Warto by sprawdzić, czy coś może wie o odnośnie wilkołaka w mieście. Może ma jakieś zadanie, nie rozlewa się herbatką.
Znów ty? Sprawa jest.
O, dobra.
Jaka? Jeśli znów chcesz mnie wrzucić do kanałów, tym razem będzie to sporo kosztować.
Ty chyba nie wiesz, do kogo mówisz, Wiedźminie. Powiem ci, jak będzie. Teraz dowiesz się wszystkiego o zleceniu. A jak nie będziesz chciał współpracować, to wrócisz do lochu.
Fajnie.
Lubisz zakłady, strażniku? Bo widzisz, ja lubię.
Jakie zakłady?
Założę się, że zanim kichniesz, odetnę ci nos.
<laughs> O Jezu.
To jak? Założysz się?
Aleś drażliwy. Słuchaj, wiem, że ludzie ze znakami salamander na ciebie polują. Mam na nich namiar. Załatwisz swoją sprawę, a przy okazji mi pomożesz. To jak będzie?
Zobacz.
Zobaczymy. Mów co wiesz.
Wiem, że salamandra praktycznie przejęła rynek narkotykowy w mieście. Są coraz silniejsi. Ktoś musi...
Co mi do tego?
No jak to co? Przecież polują na ciebie. Będziesz miał szansę zdobyć informacje. Potem powiesz mi, co wiesz i przyniesiesz znalezione narkotyki. A ja zabezpieczę je jako dowody.
Od czego mam za...
Mam informatora. Używa fistechu do jakichś tam badań. Powiedział, że jedyna osoba, która ma jeszcze proszek, to handlarz imieniem Angus. Musimy dowiedzieć się, skąd bierze towar. Często przesiaduje w karczmie.
Okej, dobra. Profesorowi
Przychodzę.
Ogłoszenia? A...
Jeszcze nie.
Tak, tak.
Siemko. Siemko, siemko. Jakie to zadanie daje siemko? What the fuck? Kościany Bóg. Archespory. Aha. Archespory. Archespory to nie były przypadkiem te. Nie, chwila. Czekaj. A mam już archespory wpisane. Były dwa te. Czy nie, czy mi się wydaje? Nie wiem. Nie wiem. A nie, echinopsy to były te Aha, czyli archespory to są te większe. Echinopsy to są te mniejsze.
Witaj.
Są jakieś nowe zlecenia na potwory?
Już się tym nie zajmuję. Porozmawiaj z Wielkim Łowczym Królewskim. Stacjonuje w Wyzimie Handlowej. Znajdziesz go na podwyższeniu w okolicach Nowego Narakortu.
Bywaj.
Chwila.
Zadania. Velerada, nie Vincenta. Nie byłbym aż taki głupi. Dobra. <laughs> Do karczmy.
Teraz faktycznie trudno o dobre jedzenie. Ciekawe, kiedy znów zaczną kupców do miasta wpuszczać.
Dobra, trzeba było się udać do misia handlarza. Zróbmy to w ten sposób. Przeczekam do wieczora i potem pójdę do karczmy i postaram się załatwić dwie sprawy jednocześnie, czyli tego handlarza, dowiedzieć się czegoś o tym handlarzu i jednocześnie zapytać się o...
Widziałeś, ile tu żebraków? Zabierz któremuś miskę. Ty to masz łeb.
I dowiedzieć się o salamandrę.
Zaraz spojrzę, który może mnie...
Z tym.
Widziałeś, ile tu żebraków? Do czego to doszło? Żeby baba dyktowała warunki?
Informator. Tego słowa mi zabrakło. Czy do karczmy. Po herbatkę
Nie przesadzasz z tym, aby? Jeszcze nikogo.
Tak?
No tutaj.
Bywaj.
To po pysku dostanie.
Już nie. Zamknięto nie ma. Skrzydeł. Jest Opry. Numer.
Dajcie mi się w końcu wyspać. Dajcie mi się w końcu wyspać.
To chyba nie ty jesteś.
W Wyzimie ostał się jeszcze jeden kras.
Witajcie, może się przysiądziecie?
Być może. Zależy z kim i co mam pić.
Ha, nie z byle kim i nie byle co. Ha, ha, temerska żytnia na stole, a ja jestem Jarno Żytochlej.
Geralt z Rivii.
No, ja myślę. A słyszeliście, że naszą gorzalczynę...
Nie słyszeliście.
A no wywożą. Czort wie, kto to jest ten eksport. Ale
Jak widzę.
Dobra, tu się niczego nie dowiedziałem.
Dajże trochę. Nosem se wciągnę.
Nie przesadzasz z tym, aby... Jeszcze nikomu nie zaszkodził.
Nowa.
A mam po tym gadkę jak nigdy, żadna mi się nie oprze.
A jak się oprze, to pewno po pysku dostanie.
Ja pierdzielę. Kartmarz.
Bywaj.
Kurde. Dobra, poczekam jeszcze. Z godzinę, dwie. I zobaczymy wtedy. Zobaczymy wtedy, czy coś się dzieje z tym informatorem. Bo informator na pewno jest w karczmie Miś Kudłacz, natomiast nie. Informator jest w karczmie Miś Kudłacz, ale czy informacje o Angusie szukać to... Czekaj, to muszę sprawdzić. W nitce do kłębka. Tylko chcę... Mam się udać do slumsów i informacji. Informacji. Fistech. Dobra. W każdym razie ja jestem w slumsach.
Chyba za rogiem coś się poruszyło. Bogowie, to pewnie znów te monstra.
Jezus Maria, co macie za chmurę? Opuszczony dom. Dobra. Wiedźminie. Cześć, witajcie z powrotem. Gra skraszowało, a natomiast ja trochę pobiegałem i znalazłem Angusa.
Ktoś ty?
Masz jakiś towar?
To nieistotne. Ty jesteś Angus?
Pogrzało? Pytasz.
Co to kurwa znaczy nieistotne?
Sam rozumiesz. Popytaj w Misiu Kudłaczu. Tam zawsze jest ktoś, kto ma proch do sprzedania.
Chcę kupić trochę to.
Kto ci powiedział, że coś sprzedaje?
Pogrzało się. Pytasz o to w takim miejscu? Ciśnie mnie, sam rozumiesz. Popytaj w Misiu Kudłaczu.
Baranina.
Popełniłeś błąd.
Gdzie są dostawcy?
Zaraz.
Smoknij mnie.
Kupuję ze dwa orenki na piwo.
Dobra, idziemy za Angusem. Kurde, dziecko, spadaj.
Dziwny jesteś.
Fajnie, babciu. Jesteś za tym typem. Co znowu też w tym domu?
Już w samym dołu. Mam Angusa. Zapis bardzo dobrze. Zaraz, okej, koniec zabawy.
Uparty jesteś, sukinsynu. Pożałujesz tego.
Wcześniej pytałem grzecznie. Teraz pogadamy inaczej.
Okej. Dobra. Mam nadzieję, że go nie zabiłem. Wpadł w teksturę drzwi. Kurna, no nie. O proszę. O proszę. Złoty sygnet. Dobra, zawsze można sprzedać. Co to jest? Księga. Dobra. Zróbmy to tak. Zjem sobie sera. Zabiorę pierścień. Dostaliśmy jakiś list. Także jest postęp. <clears throat> Ja pierdolę sobie zrobiłem słodką herbatę. Za słodko. Shit. Super. Do kanałów. Natomiast ja jeszcze chciałbym załatwić sprawę z tym informatorem odnośnie salamandry. Może się okazać, że to jest jedna i ta sama osoba. Angus i... O jest, oje. Słodką sobie herbatę zrobię.
Zawsze służę radą.
Do zmroku i godzinę. Pójdziemy teraz do karczmy. A co to za strażnik? Może to jeszcze ktoś będzie. Zoltan Chivay albo ktoś takiego znam. Dobra. Ty tak mi zbyt wiele nie powiesz.
Dajcie mi się w końcu wyspać.
O, Różne. Ogon, czarownia. Pies, kura. Dobra. Tu definitywnie nic nie ma. Chyba postaci tych związanych z przeszłością Geralta należy szukać w Wyzimie handlowej. Nie klasztornej. Oni się tutaj raczej już nie pojawiają. Przenieśli się, tak mi się wydaje, że przenieśli się razem z fabułą do obszarów Wyzimy handlowej. No teraz możemy w sumie iść do tych kanałów, zobaczyć, co się szykuje. No i tak naprawdę to wszystko chyba. Mam jakieś 5-10 minut, także spokojnie w tych kanałach możemy połazić trochę. A potem... No i co? No i do kanału wchodzimy. Jak się zrobi zapis, to fajnie, jak nie, to sam zrobię. Dobra. Okej, to pięknie. Może dawaj srebro, Geralcie. Sierp. Okej. Mózg topielca. Zawsze można to sprzedać. Szczątki. Trupi jad. Okej, ja nikogo nie zabijałem. Dobra. Daj tę grupówkę. Raz, dziękuję, do widzenia. Są beczki, które można przeszukać. Pochodnie mam. Mogę mieć tylko jedną, druga beczka to są oreny. Oreny zawsze na miejscu. Zielona pleśń. Zielona pleśń. Dlatego weźmiemy ten silnik. Dziękuję. Zielona jest już załatwiona.
Natomiast jak prezentuje się mapa. Punkt przerzutowy. Ja mam tam iść. Dobra, one się pojawią. Będą mnie gonić, to się dopiero wtedy zaatakuję. Nie w tą stronę, zupełnie nie w tą stronę, co trzeba. Teraz tu. I bla bla. Jest mocy. No się przez <laughs> są przeciwnicy. Myślałem, że poczekają. Nie wiem. Ja jakąś szybszą regenerację, nie? Dobra. I tam jest kolejne miejsce mocy, ale... Właśnie. Właśnie. Nie bardzo idzie się tam dostać. Chyba... Nie, nie wiem. Chyba że trzeba jakoś inaczej wejść do tych kanałów zupełnie. Możliwe, że jakoś przez loszek albo coś takiego. Myślę, że jeszcze jestem w stanie to zrobić dzisiaj. Tylko ja muszę teraz wyjść. Leżę kuroliszka, wyjście do Wyzimy. Rzucić okiem na mapę i zobaczyć, gdzie tak naprawdę są wejścia do... Właśnie, czy to się otwiera? Zamknięte. Na mapie są wejścia do kanałów. Artysta. Kanał miejski. Może da radę. Chociaż w sumie nie. I tak wchodziłem przez loszek, tak wchodziłem Przesunął się. Dobra. Ech, nie będę na razie się w to bawił. Po prostu zrobię tak, że sam poszukam tego wejścia do kanału poza nagraniem. Dopiero potem na nagraniu. Pójdziemy tam i wszystko pójdzie dalej, także do zobaczenia na razie, trzymajcie się i cześć.